Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji dwóch pierwszych tomów mangowej serii Starving Anonymous, która pojawiła się na naszym rynku nakładem wydawnictwa waneko. Manga przenosi nas do współczesnej Japonii, która boryka się z poważnymi problemami klimatycznymi. Bohaterem, którego losu tutaj śledzimy, jest licealista Ie. Pewnego dnia wraz ze swoim przyjacielem, kiedy jest on w drodze do szkoły, staje się ofiarą pewnego niezwykłego wydarzenia. W ten oto sposób trafia on do miejsca przypominającego fabrykę. Miejsce to dalekie jest jednak od normalności. Ludzie traktowani są tam bowiem niczym jako bydło i hodowani jako źródło pokarmu dla istot o niejasnym pochodzeniu. Starving Anonymous to manga, która od samego początku chwyta za gardło i nie pozwala o sobie zapomnieć. Twórcy stworzyli tu mroczną, psychologiczną opowieść, która balansuje na granicy horroru i thrillera. Fabuła to splot intrygujących wątków, które stopniowo odsłaniają przed czytelnikiem mroczne sekrety świata oraz samych bohaterów. Autor nie boi się tu poruszać wielu naprawdę mocnych treści, które co wrażliwszych czytelników mogą odrzucić. Zaprezentowana tu brutalność nie jest jednak jedynie zabiegiem mającym szokować odbiorcę. Za scenami tego typu kryje się jakieś większe znaczenie, co nadaje opowieści poważniejszego tonu. Ukazana tu przemoc ma również skłaniać do refleksji nad pytaniami o przetrwanie, moralność oraz naturę człowieczeństwa. Gęsta i przerażająca atmosfera mangi to nie jedyne jej zalety. Do plusów należy również zaliczyć całkiem ciekawie zaprezentowanych bohaterów. Mamy tu do czynienia z nastolatkami, których każdy z nich skrywa swoje sekrety i głębokie rany, które kształtują jego zachowanie. Słowa uznania należą się także oprawie graficznej. Styl graficzny mangi jest mroczny i sugestywny, a więc doskonale pasuje do scenariusza. Ilustracje Inabe doskonale oddają klimat beznadziei i desperacji. Dwa pierwsze tomy Starving Anonymous to więc świetne wprowadzenie do mrocznego świata, ukrywającego wiele swoich sekretów. Jeśli tylko ktoś lubi historię z naprawdę dużą dawką grozy i brutalności i ma oczywiście więcej niż osiemnaście lat, to warto po ten tytuł sięgnąć.